Po co to wszystko? Po co ja stworzyłem ten kanał na YouTubie i po co stworzyłem firmę Kupujemy Brzydkie Mieszkania? Pewnie się zastanawiasz. Odpowiedź jest bardzo prosta. Mieszkanie to jeden z największych składników majątku yy, człowieka, nie tylko Polaków, chyba wszystkich ludzi na świecie. Warto wiedzieć, jak się z nim obchodzić, ponieważ sytuacja sprzedaży mieszkania dotknie każdego z nas przynajmniej raz w życiu, a wydaje mi się, że nawet częściej, bo nasza cywilizacja, nasze czasy tak przyspieszają, jesteśmy tak mobilni, że to będzie się zdarzało coraz częściej. Dlatego warto zrobić to dobrze i warto mieć wiedzę, która uzbroi cię w odpowiednie narzędzia, żeby się tym zająć szybko, sprawnie i zyskownie. Stąd też pomysł na firmę i na ten kanał, żeby dać Wam wiedzę, bardzo przydatną wiedzę. Ale to nie wszystko. Oprócz wiedzy jest też usługa mojej firmy, czyli szybkie kupno mieszkania za gotówkę w skomplikowanych sytuacjach prawnych i życiowych. Doskonale sobie zdaję sprawę, że czasami nie ma czasu i nie ma możliwości, żeby wdrożyć w życie wszystkie rady, które tutaj znajdziecie. Dlatego wtedy dzwońcie do mnie i ja złożę Wam ofertę gotówkową i wyplączecie się z długów, ze skomplikowanych sytuacji prawnych i życiowych. Po prostu rozpoczniecie praktycznie nowe życie z nową kartą, być może nawet z nowym mieszkaniem, które pomogę Ci znaleźć. Więc w skrócie, dlatego warto mnie oglądać i dlatego warto zasubskrybować ten kanał. Po wiedzę i po usługę, która jest nowatorska i ciekawa na rynku, a wiedza jest nie do zdobycia za darmo nigdzie indziej.